Witam, dzisiaj kurnik część trzecia. Ostatnio tak nam się spieszyło, że zapomnieliśmy włączyć kamerę i dach już jest. Na dachu mamy belki wstawione. To są belki sześć na dziesięć chyba. sześć na dziesięć to były. I, i, i. I takie murłaty chyba dziesięć też na dziesięć. Z jednej strony nakręciłem dwie, żeby był spad. Na płytę jakieś, na górę tam jakieś płyty O S B gdzieś mi tam zostały, więc żeby to wykorzystać, żeby nie leżało mi śmieci wokół domu, wrzuciłem sobie jako pokrycie dachowe. Teraz tak, do tych, do tej płyty O S B, do tej płyty O S B pójdzie papa, ale zanim to zrobię, muszę ją przemalować takim preparatem, który będzie powodował, że to się szyb, że to się będzie lepiej mm, kleiło. Ja wam pokażę, co to jest, bo mam tu coś takiego. To jest akurat taki Izohan preparat gruntujący. Tym sobie to zagruntuję, odczekam jeden dzień, żeby odparowało i później papę przyk-, przykleję na, na palnik. O, nie wiem, czy tam będziecie chcieli jeszcze, pewnie spytacie, belki, jak mocowałem belki. Szpilka ósemka wiercona na wylot. Z jednej, z drugiej strony. Na blachy przykręcona z jednej i z drugiej strony. Na każdym słupku tak porobione i no i to wszystko. Zostało nam ocieplenie tego kurnika. Z tej strony, jako to, że mam tutaj płyty ładne, takie ozdobne, nie będę tutaj nic robił, po prostu go ocieplę, te dwie ściany ocieplę od środka sobie. A z przodu miałem takie stare płyty jeszcze gdzieś tam po moim dziadku. One są stare, betonowe, takie grube płyty. No i te płyty będę ocieplał od tej strony, żeby po prostu, żeby po prostu jakoś to tam wyglądało. Belki sobie już też zabezpieczyłem. E, to był chyba Sadolin. Nie wiem, czy widać taki brąz. Ładnie to wygląda, ale nie chodziło mi tutaj o wygląd, tylko bardziej chodziło o to, żeby jakieś robaki później w to tam nie wchodziły. Zabezpieczone jest, pomalowane jest. Z tej strony tak samo. No nie działamy. Zostawię kamerę. Co się nagra, to się nagra. Ile zobaczycie, tyle zobaczycie.
Dach tak posmarowałem, bo więcej nie było tego izolbetu, izohanu. E, wszędzie dookoła, no, i w tych miejscach, gdzie się będzie papa kończyć, zaczynać. Myślę, że tyle złapie. Resztę to, co się wytopi z papy, powinno chwycić do płyty O S B. Z tyłu już mamy stropian założony. Tutaj zakładamy stropian trzy centymetry, tak żeby był na równo z słupkiem, żeby nie wystawał. No to tyle chyba będzie na dzisiaj. Już jest po osiemnastej, kończymy. Tu z tej strony jeszcze sobie słupek pomalowałem drugi raz.
Nie? Lepiej jak pianką.